Kto rano wstaje, ten leci ścinać drewno. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku mojej realnej serii. Jestem na mapie Silver Run Forest, jest to oczywiście Platinum DLC i dzisiaj mam zamiar wyciąć troszeczkę drzew tutaj właśnie na tej mapce, jak najniżej ziemi, dlatego że zamierzam tutaj zarobić oczywiście trochę pieniędzy. Mam 106 tysięcy w tej chwili, natomiast o, i różowy spray. Mam 106 tysięcy i różowy spray. Pokażę wam przy okazji, że mogę sobie zmieniać znacznik tutaj przecinkiem. O, teraz narysujemy sobie coś innego, coś innego, jeszcze coś innego. O, patrzcie, nie udało się narysować. O, fajnie, powiem wam fajnie. O, ekstra, dobra. No, to taka ciekawostka. Natomiast oczywiście ja zamierzam tutaj troszeczkę sobie wyciąć dzisiaj tego lasu. Wszystko dlatego, że oczywiście chciałbym trochę zarobić. Zamierzam tutaj zrobić dużo różnych... Ej, kurde, prawie traktor <laughs> rozwaliłem normalnie. Patrzcie, znowu wycinam drzewo w taki sposób, że nie potrafię tego dobrze zrobić. No właśnie, ale dzisiaj wycinkę zrobię sobie w nieco inny sposób. Zamierzam już użyć tej wyciągarki troszeczkę lepiej niż ostatnio, także oglądajcie, moi drodzy, do końca. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie sprawić mi przyjemność, to obejrzyjcie po prostu mój film do końca. No dobra. Lecimy sobie w takim razie. Na razie pokazuję wam po raz kolejny sposób, w jaki możecie bardzo szybko pozbyć się gałęzi z drzew. Wystarczy wcisnąć sobie Ctrl, jeżeli gracie na PC, czyli po prostu kucnąć, no i włączyć piłę, tak jak ja tutaj. Gałęzie bardzo szybko znikają. Dobra, mamy już ścięte dwa drzewa. Ciekawe dwa drzewa. To trochę mało, myślę. Zetnijmy sobie jeszcze ze cztery. Myślę, że tak tutaj kilka drzew jeszcze sobie zetnę. Sosna wydmowa 36,3 metra, czyli kolejny duży okaz, moi drodzy. Kolejna sosna, już się tu ładnie przewraca. Idźmy sobie tutaj, myślę, że to jest kolejna sosna. Zobaczmy, 23,2, no to trochę mniejsza, tutaj trochę mniejsza sosna, ale wystarczająca, żeby już nie narzekać. Ścinamy sobie w takim razie sosenkę. Ale poleciała w sumie nie tu, gdzie chciałem. Patrzcie, poleciała nie tu, gdzie chciałem i ciężko mi ją będzie teraz wyciągnąć, ale to nic. Co to jest? To jest, moi drodzy, drzewo, sosna wydmowa 11 metrów, to tego nie będziemy ruszać. Tutaj mamy znowu mniejszą sosnę, no to weźmy sobie w takim razie tą sosenkę. No dobra, tamtą jakoś mam nadzieję uda mi się wydobyć. Dobra, trzecia tu się zwaliła. Idealnie. No i co? Co to jest? Też jest ta sosna wydmowa? Jakaś mała, niedorozwinięta jeszcze, 11,6 metra. Dobra, mała ta sosna, powiem wam mała, więc jeszcze ją zostawię. Jeszcze ją zostawię, na razie pójdę, wiecie co, znowu odgałęziować sobie drzewo. Nie wiem, czy tak można nazwać to po polsku, ale wiecie, ja się tam nie muszę aż tak tym przejmować. Odgałęziowywanie to jest najlepsze słowo, które mi tutaj przyszło właśnie do głowy w związku z tym, co ja tutaj sobie robię. Dobra, myślę, że jest ogarnięte. Gdzie jest tutaj jeszcze to jedno drzewo? O, widzę, że Patrzcie, nie mogę wyciąć tego drzewa. Czy to oznacza, że to już nie jest mój teren? Czekajcie, chyba właśnie tak to wygląda, że nie mogę wyciąć tego drzewa, ale mam nadzieję, że mogę, czekajcie, piłować to drewno tutaj. O, tu już dalej nie mogę nic zrobić, no ekstra. Czyli zwaliłem sobie to drewno pewnie w taki sposób, że ono już jest poza moim terenem. No trudno, nie będę się tym teraz, wiecie co, aż tak przejmował. Spróbuję to jakoś sobie wyciągnąć, mam nadzieję, że mi się uda. Za pomocą tej pięknej wyciągarki. Pokażę wam przy okazji, jak ona działa. Używałem jej w sumie w poprzednim odcinku, ale dzisiaj użyję jej troszkę inaczej, dlatego że będę miał zamiar tutaj po prostu pociągnąć sobie kilka drzew naraz. Zobaczymy, czy mi się to uda. W każdym razie idę sobie, wiecie co, pomoc to ja sobie jeszcze włączę, bo przypału nie chcę, że coś sobie tu źle naklikam, także sznur wyciągarki, wrzućmy go tutaj, okej, dajmy B. No i super, pierwsza część za mną. Dobra, jedziemy, ciągniemy drzewo. Ciągniemy, ciągniemy. Gdzie się to drzewo w ogóle kończy, powiem wam, czekajcie, bo tutaj to drzewo jest, widzę, nieodgałęziowane do końca. Coś tu poszło nie tak. Coś tu poszło nie tak. Trzeba się tego, wiecie co, trochę pozbyć. Odgałęziować to do końca, bo to jest ta duża sosna, która gdzieś tutaj mi tak spadła. A czemu ja nie mogę? Patrzcie, tu już gałęzi, tu już nie mogę obciąć gałęzi. Pewnie jestem znowu za blisko drogi. To jest w sumie trochę absurd dla mnie w tej grze, że po prostu jak drzewo nie jest na naszym terenie, to nie możemy już zrobić z nim nic, tylko trzeba by je było przyciągnąć. Ciekawe, czy ja będę w stanie je w ogóle pociągnąć, jeżeli ono nie jest na moim terenie. To jest pytanie, moi drodzy. No ale dobra, zaraz sobie sprawdzimy. Teraz tak, tutaj wypadałoby, wiecie co, jeszcze pociągnąć następne drzewo. No to tak, R, maksymalna długość liny, czekajcie, o kurde, patrzcie, bo to odtąd idzie, dobra, no to dobrze, to skoro idzie to tak, ja sobie po prostu cofnę, ja sobie troszeczkę tu cofnę, tak, może się uda nawet. O, wiecie co zrobię? Popatrzcie, ja sobie tu podjadę, ale teraz zwinę troszeczkę, czyli left control i M, zwinę, nie, left control, czekajcie, left control i K. Teraz trochę chcę pociągnąć to drewno. O, tak. Może troszkę za bardzo, dobra. I spróbuję zapiąć sobie jeszcze jedno. Czyli tak, muszę wcisnąć tutaj R i spróbować zapiąć. Ale jak widzicie, nie dam rady. Nie dam rady tutaj zapiąć. Jakiś absurd trochę widzę. Nie dam rady zapiąć. No nic, trudno. Trudno się mówi w takim razie. Podnieśmy sobie w takim razie wyciągarkę. Dobra, no nie, no to powinno wyglądać inaczej, ale to nic, zróbmy sobie tak.
Wiem, jak zrobię. Podjadę po prostu do tego drzewa tutaj. O, o, o. I teraz już musi się dać zapiąć. Teraz już się musi dać zapiąć, także spróbujemy. Tylko pytanie, czy nie będę musiał rozwinąć sobie. No właśnie, no właśnie. No dobra, to dajmy sobie left control i M. Okej, rozwinę tą linę do samego końca i sprawdzimy sobie teraz. Dobra, czekajcie, jeszcze raz tak. R. Ale znowu nie sięga, patrzcie, znowu nie sięga, ale jaja. Ale jaja po prostu. Czyli co? Nie mogę. Maksymalna długość liny. No dobra. Coś mnie ta wyciągarka po prostu nie lubi. Ewidentnie. Dobra, spróbuję sobie podjechać, wiecie co, tak. Jak się teraz nie uda, to po prostu będę woził po jednym drzewie. Chciałem wam pokazać kilka drzew naraz, a tu się okazuje, że jest mały problem. No, może teraz? Coś tu w ogóle spadło? Czemu nie mogę podłączyć tego? Kurde! Patrzcie, co za jaja. Maksymalna długość liny. Okej. Nie no, tak się nie będziemy, wiecie co, siłować za wszelką cenę. Dobra, trudno, pal to licho. Spróbujemy sobie to zrobić w takim razie inaczej. Wyciągarka. No to dobrze, to jedziemy w takim razie szybciutko. Oczywiście tutaj wjazdu za bardzo innego nie ma, więc pojadę sobie tutaj. Ech, chciałem zrobić, wiecie co, tak fajnie, szybciutko, ale się okazuje, że będę znowu tutaj wszystkie drzewa wciągał. Normalnie mam tylko nadzieję, że mi się to... O kurde! Widzieliście, co się stało? Ojejku, tego się trochę nie spodziewałem. Czekajcie, może mi się uda to trochę skrócić. Może mi się uda to trochę skrócić, chociaż boję się, że bardziej to mnie pociągnie niż to drzewo. Ojej, widzicie, jakie jaja się tu porobiły? Zaraz mi jeszcze pewnie pociąg przyjedzie i mnie potrąci. Dobra, chociaż poszło, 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 powiem wam, poszło. Czyli trzeba brać trochę większy zakręt trzeba tu brać. O ja cię, jeszcze się wrąbałem na te kolejowe, wiecie co, instrumenty tutaj. Dobra, to trzeba będzie zrobić to nieco inaczej. Jak widzicie, sterowanie tym wszystkim nie jest do końca najprostsze, ale to nic. Przywieziemy sobie w takim razie drzewo. Dobra. I teraz co? Teraz trzeba wyjść i teraz trzeba to odłączyć. Teraz trzeba to ładnie odłączyć. Odłączamy sobie za pomocą, czekajcie, klawisza Y. No, dobra. Za pomocą Y odłączyłem, także drzewo już tutaj powinno sobie zostać, siedzieć, super. Jadę w takim razie po kolejne szybciutko. Mam nadzieję, że teraz mi się uda wyciągnąć dwa naraz, aczkolwiek to naprawdę musi być chyba blisko siebie, żeby dało się dwa naraz drzewa wyciągnąć. Patrzcie, jaki fajny skok tutaj mi się udało zrobić. Dobra, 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 dobra. Lecimy w takim razie po drugie drzewo. Ciekawe, ile zarobię, dlatego że ja bym chciał tutaj w ogóle otworzyć sobie kopalnię metalu. Myślę, że na tym metalu trochę bym był w stanie zarobić i przede wszystkim będę potrzebował dużo pieniędzy do kolejnych łańcuchów produkcyjnych. No a jak to będzie już tu wyglądać, to się okaże niedługo. Dobra. Stoję w tym miejscu. No nie ma po prostu możliwości, żebym nie złapał tych dwóch drzew naraz. Tak mi się przynajmniej wydaje. Weźmy sobie jedno drzewo tutaj.
O! Czekajcie, jaki to klawisz za to odpowiadał? Przyczepić to jest B i teraz przyczep inne drzewo i damy znowu B. Maksymalna dozwolona waga to 6 ton. Aha, czyli ja nie wyciągnę więcej, dlatego że drzewo jest za ciężkie. Dobra. No to nie ma się co popisywać w takim razie, skoro i tak nie wyciągnę więcej. No to dobra, to jedziemy w takim razie z tym jednym drzewem, wyciągnę sobie jedno, nie ma problemu. Nie ma problemu, jeżeli 6 ton to jest maks, no to wyciągniemy w takim razie pojedynczo. Chociaż nie spodziewałem się, że aż tak to <laughs> będzie wyglądać, myślałem, że nie będzie aż takich problemów. Dobra, przyciągnę sobie, wiecie co, to drzewo może trochę bliżej. Widzę, że nie działa z kontrolem prawym, więc trzeba z lewym. Oj, tak to nie, bo patrzcie, co się dzieje. Dobra, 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 teraz to idzie, powiem wam. Naprawdę fajnie to wygląda. Chociaż kusi mnie, wiecie co? Kusi mnie, żeby wrzucić tutaj takie drzewo, które jest w ogóle nie odgałęziowane. To by śmiesznie wyglądało. Ciekawe, czy... O kurde, jedzie pociąg, jedzie pociąg z daleka. Patrzcie, co się zaraz stanie. Patrzcie, co się zaraz stanie. On mnie wystrzeli pewnie w kosmos. Patrzcie, łojacie, popchnął mnie tu, kurde. Pociąg. Co tu się stało? Co tu się stało? Ale widzę, że mi pociąg pomógł. Widzę, że mi pociąg trochę nawet pomógł. Udało się, jedziemy. No to... Tym razem mi się udało, czyli ta linka jest pancerna, ta lina się nie zerwała, moi drodzy. To nie jest źle, to dobra lina jest, widzę. Dobra lina widzę. Tylko w sumie ten uchwyt tutaj tak nie do końca widzę, to się tutaj nie do końca to chyba ogarnia. Dobra, teraz dopiero jedziemy sobie spokojnie. Ło! Zahaczyłem się znowu o coś. O co ja tam znowu się zahaczyłem? Czekajcie, muszę znowu cofnąć, spróbować to drzewo, wiecie co, przestawić. Takie długie kłody są najbardziej opłacalne, więc to spoko, że sobie przyciągnę takie coś, ale powiem wam, że ten traktor tutaj ledwo sobie daje radę z takim gigantycznym drzewem. Dobra, chyba teraz wyjechałem. Chyba teraz wyjechałem, no to dobra, to już będzie fajnie. Okej. Dobra, czy ja mogę zwolnić w trakcie jazdy? Super, no to jeszcze jedno drzewo. Jeszcze jedno drzewo tutaj, wiecie co sobie przywiozę, ale to może za chwileczkę przywiozę, bo jeszcze chciałem wam pokazać jedną rzecz. Tutaj w tym miejscu mamy taką kopalnię żelaza. O tym zrobiłem przecież odcinek już niedawno, także obejrzyjcie sobie, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Jak generalnie zastanawiam się, żeby właśnie tą kopalnię żelaza tutaj sobie zbudować. Swoją drogą, tutaj taka ciekawostka. Wejdę sobie na tą platformę, można powiedzieć, bo widzę, że tu można wejść. Ja zawsze lubię takie miejsca, gdzie po prostu można sobie pochodzić. Zawsze jestem ciekawy, co będzie na górze. Zawsze jestem ciekawy, jaki tam będzie widok, co ciekawego zobaczę, a może nawet znajdę jakąś znajdźkę. Chociaż wątpię akurat, że znajdę, bo to pewnie tutaj by nikt tego nie umieszczał. Ale wiecie co, dopóki nie wejdę, to nie sprawdzę. Ileż tych jeszcze schodków, kurde, do końca? Bo ja już wychodzę, ja już mam lęk wysokości normalnie, już się zaczynam bać, a tu jeszcze, jeszcze, jeszcze wychodzę. Kurde, fajna wieżyczka widokowa, powiem wam, będzie. Tylko jeszcze kawałek tu trzeba wyjść.
O, jaki fajny pomost tutaj normalnie. Ile tu, jakie tu widoczki są. Ekstra, ekstra, dobra. A widzę, że tu można wyjść jeszcze dalej. Tutaj można wyjść jeszcze wyżej. No to chodźmy, chodźmy, zwiedźmy w takim razie tą kopalnię, bo ja się do niej przymierzam już, ale powiem wam, że ona tu wygląda naprawdę mega. No, z tej perspektywy prezentuje się ona naprawdę czadowo. O, nie ma tutaj przejścia, ale to nic. Zobaczcie sobie w takim razie na mapkę szybciutko. No moim zdaniem ta kopalnia wygląda tutaj po prostu pięknie. Mówcie co chcecie, mnie się ona po prostu podoba. Dobra, schodzimy w takim razie kawałeczek. Bo jeszcze tutaj były jakieś schodki, czekajcie, one były tu? Tak, tu były jeszcze schodki, popatrzcie. Tutaj można sobie zejść. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tu jest, popatrzcie, ja byłem przedtem po tamtej stronie, po lewej, a tu można sobie iść dalej. Tu jeszcze jest jakiś fajny taki pomost, a tu jeszcze są schodki, patrzcie, tu można teraz sobie schodzić, ale jaja. Fajnie, fajnie to wygląda i tutaj jest taki w sumie ślepy pomost, nie ma nic więcej. No to hop, ło, kurde, tu można po dachu skakać. Myślałem, że tu spadnę na ziemię, a tu kurde, patrzcie, jeszcze coś tu jest. Jak widzicie, znajdźki żadnej nie znalazłem, ale to nic. Mega fajnie wygląda ten budynek, powiem wam. No to jeszcze pokażę wam jedną rzecz, dlatego że tutaj naprawdę, naprawdę bardzo mi się podobało, więc zrobimy sobie teraz taką króciutką wycieczkę, bo znalazłem taką kolejkę wąskotorową. No moim zdaniem wygląda to po prostu mega ładnie, bardzo czadowo, taka wąska kolejka, normalnie jakbym się czuł w jakiejś gorączce złota. No brakuje mi tylko złota normalnie tutaj na tej mapie i ja już będę w siódmym niebie, po prostu mi to będzie tak idealnie tutaj pasować, chociaż oczywiście złoto to pewnie nie do tego klimatu, ale no, idąc za tymi torami możemy natknąć się na taką jakby starą kopalnię. To jest w ogóle fajne miejsce. Zobaczmy. O, przeskoczyłem tutaj. W sumie tutaj można nawet wejść, bo otwarte jest. Ciekawe, czy ja to mogę podrzucić. Nie, no nie będę tym rzucał. Dobra, co my tu mamy w ogóle? Popatrzcie, co my tutaj mamy. Jaka fajna normalnie. No fajnie, fajnie. Ja bym chciał tu wejść. Może jakąś znajdźkę tutaj znajdę. Patrzcie, patrzcie normalnie, ile jest tutaj rekwizytów. Jakaś stara wanna, kolejne elementy, paleta z drewnem, miś... O, misiek, misiek, właśnie, patrzcie, to jest misiek. Niedźwiedź, ja w pierwszej chwili go nie zauważyłem. Myślałem, że to normalny rekwizyt, a przecież to jest znajdźka. To jest, moi drodzy, znajdźka. Czekajcie, tylko jak ją wziąć? Jest! Znalazłem z niedźwiedzia i 50 tysięcy zarobiłem, no to mega, ale ja chcę tam wskoczyć. Halo, czemu ja nie mogę tu wskoczyć? Dam radę tu w ogóle wejść? Nie, coś mnie trzyma. Nie dam rady, moi drodzy. Trochę w sumie szkoda, bo ja myślałem, że tam będzie można wejść i coś ciekawego zobaczyć, ale nie, niestety, tam się wejść nie da. No dobra, to znalazłem pierwszą znajdźkę, także możemy sobie, wiecie co, iść jeszcze dalej, zrobimy sobie jeszcze jedno jakieś drzewo, które będę chciał tu przywieźć. Dobra, nawet nie popatrzyłem, czy pociąg nie jedzie, dobrze, że nie jechał. Spróbuję wyciąć teraz jakieś inne drzewo, no i będę chciał je tu przetransportować, tylko co ja tutaj znajdę? Już widzę, że rośnie sobie, wiecie co, jakieś takie duże i ciemne. Co to może w ogóle być? Patrzcie, tutaj sobie rosną dwa takie drzewka, więc może bym wyciął takie jedno. Popatrzmy, co to w ogóle tutaj jest. Co to jest za drewno? To jest sosna żółta, moi drodzy. To jest sosna żółta. Jak ja chcę, żeby to tutaj można było wyciągnąć? No najchętniej to ja bym zwalił to drzewo po prostu do lasu. Nie jest to może najmądrzejsze, co robię w tej chwili, ale może to drzewo gdzieś tam się przewróci i łatwo będzie je, wiecie co, wyciągnąć. Dobra, leci drzewo, uwaga, uwaga, uwaga i bum! Pięknie, dobra. Poszło idealnie, poszło idealnie. To było wymierzone jak normalnie od jakiegoś rasowego drwala. No i ja to drzewo teraz będę chciał tu wyciągnąć, tylko patrzcie, tu jest jakaś skała. W ogóle to ja się kruszeniem skał będę musiał zająć w nieodległej przyszłości, ale to kiedyś. Dzisiaj wyciągamy drewno z lasu za pomocą tej pięknej maszynki. Dobra, zapnę sobie w takim razie tu. Już na pamięć to znam, że RM trzeba włączyć, a B po prostu zacisnąć. No i jedziemy, wyciągamy, jedziemy, jedź traktorku, ruszaj. Mam nadzieję, że się tutaj mi nigdzie nie zawiesisz, nie popsujesz. No i wyciągamy, moi drodzy, sosnę żółtą. No patrzcie, jak to wygląda. Moim zdaniem prezentuje się to naprawdę dobrze. Spróbuję teraz, wiecie co, wjechać od tej strony. Patrzcie, patrzcie, jak się to prezentuje. No fajnie, moim zdaniem naprawdę prezentuje się to bardzo klimatycznie. Dobra, jedźmy to w takim razie sprzedać, bo w sumie jestem bardzo ciekawy, ile na tym zarobię, ile ja za to dostanę. Ten tartak, który my tutaj mamy, ten miejsce do przeładunku drewna tak naprawdę wydaje się po prostu świetne. Ciekawe swoją drogą, czy jestem w stanie to wziąć. To jest jakaś po prostu dekoracja. Szkoda. Szkoda, ja bym to od razu spieniężył normalnie. Jak znacie mnie, to ja bym, wiecie, ja bym to wszystko sprzedał. Ale popatrzcie, już mam 156 tysięcy, więc będę mógł pomyśleć już niedługo o jakimś tartaku. Tak naprawdę zastanawiam się, w którą stronę iść z tą gospodarką i może nawet zapytam was o zdanie. Wiecie co? Zapytam was o zdanie w komentarzach. W komentarzach napiszecie, co będziecie chcieli, żebym zrobił. Tylko przeciągnę to drewno tutaj, całe drzewo przeciągnę. Kurde, tak właściwie to nie jest drzewo, tylko drewno, ale z drugiej strony ono jeszcze nie jest pocięte, więc takie drzewo, które już nie rośnie. No ale dobra, czekajcie, biorę sobie tą sosnę, mega to fajnie wygląda. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że ten traktor będzie w stanie takie coś ciągnąć. Jednak to jest mały traktorek, stary traktorek, a radzi sobie, popatrzcie, no jedzie, jedzie złomek. Teraz będziesz jechał słabiutko wtedy, kiedy cię chwalę. Jedziesz, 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 pokaż, że tą swoją moc skandynawską normalnie. Dobra, dojeżdżamy tutaj, zaraz sprzedam sobie to drewno, tylko tak, hop. O, i już, i już, i już, i już, możemy sobie jechać. Zaraz was zapytam o to, co będziemy tutaj dalej robić. Ciekawe, ile ja za to dostanę. No myślę, że z 15 tysięcy. Patrzmy.
No nie, no nie dostałem 15 tysięcy, dostałem raptem 9, więc wcale nie dostałem aż tak dużo. Trochę się rozczarowałem, przyznam szczerze, myślałem, że więcej dostanę, to bardziej się opłacało szukać znajdziek. No ale dobra, nie będę wybrzydzał, nie będę marudził. Pytanie numer 1, co będziemy tutaj dalej robić? Czy mam iść już od razu w stronę tego naszego metalu, to jest numer 1, czyli albo idę w stronę metalu, albo jeszcze mogę kupić sobie jakiś tartak. Tak się zastanawiam, czy nie chcę... To jest stocznia, to nie, czekajcie, tu jest fabryka beczek. W którym miejscu jest ten tartak, który wyciąga wodę z... który wyciąga z wody. Czekajcie, gdzie to jest? Gdzie to jest? Kurde, bo zapomniałem. W którymś miejscu wrzucamy po prostu do jeziorka. Jest! Tu jest stary tartak. Jest, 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 jest. Tak jest, to jest to miejsce. To jest to miejsce, stary tartak. Tylko ja go chyba muszę kupić. Czekajcie, sprawdźmy to, żebym nie nagadał wam, wiecie co, głupot. 250 tysięcy. Właśnie, tutaj mamy stary tartak i tutaj możemy sobie robić pewne rzeczy. A tutaj mamy właśnie kopalnię. Będę musiał do tego postawić sobie za 180 bodajże tysięcy piec hutniczy, więc pytanie do was, co robimy? Czy bawimy się w metal, czy bawimy się w stary tartak, który tutaj znajdziecie? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy robimy metal, czy robimy tartak. Przy okazji będę wiedział, że obejrzałeś ten film do końca i będzie mi bardzo miło, więc daj znać właśnie w komentarzu, no bo musimy zdecydować, co tutaj dalej będziemy robić. Także czekam na wasze odpowiedzi. No i cóż, kolejny odcinek już niebawem. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia!